O.
Jaki chłopczyk, a jaki ma języczek ładny. No super. <laughs> Jaki jęzorek, jak kotek. A wróć trochę, jak żeśmy ten machali. Bo chyba na koniec.
Mhm.
Zrób tak, Kubuś. No to będzie robić ten języczek mu lata.
Tik, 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 tik. Babcia, idź po nożyczki. Obetniemy.
A nie żartuj. Nie, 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 Kubusiu. Nie wolno nożyczkami się w ogóle bawić, tak? No, uważaj. <coughs> Uważaj, kochani. Kubuś, upadniesz. Koniec wersalki. Ja, nie strasz mnie. Fiu, fiu, fiu.